Chirurgia stomatologiczna jest to dziedzina stomatologii zajmująca się różnego rodzaju zabiegami w obrębie jamy ustnej i wszystkimi strukturami znajdującymi się tam, od kości poprzez tkanki miękkie do zębów. Jest to raczej trudniejszy dział stomatologii, wymagający na pewno wiedzy, umiejętności manualnych, no i też w dużej mierze oczywiście bardzo wiele zależy też od pacjenta. W naszej klinice wykonujemy szeroki zakres zabiegów chirurgicznych, zaczynając od najprostszych, a kończąc na różnego rodzaju skomplikowanych, wielospecjalistycznych zabiegach. Wykorzystujemy wiele nowoczesnego sprzętu, korzystamy z najnowszych technik. Lekarze cały czas podnoszą swoje kwalifikacje, jednocześnie nawzajem wspierając się w wykonywanych zabiegach i mobilizując nawzajem. Zabiegi wykonywane są w znieczuleniu miejscowym. Posiadamy komputerowy system znieczulenia pacjentów. Polega on na powolnej, bezbolesnej aplikacji środka znieczulającego. W tym wszystkim pomaga nam wykwalifikowana kadra oraz nowoczesny sprzęt. Myślę, że warto nam zaufać.